Stoisko NEO Tools, jedno z najbardziej bogatych, najbardziej różnorodnych stoisk. Dzisiaj tutaj prezentowana jest bardzo złożona, różnorodna, szczegółowa gama narzędzi, które w NEO Tools można nabyć i które są nieodzowną częścią każdego warsztatu. I dlatego właśnie tutaj przybywają młodzi mechanicy, aby sprawdzić się w aż dwóch konkurencjach. Jedna z nich to, no właśnie, to praca na przewodach elektrycznych, także z wykorzystaniem narzędzi NEO Tools, a druga to sprawdzenie, jak mocno zużyta jest, zeksploatowana jest tarcza hamulcowa. Trwa ten konkurs cały czas i nie chcielibyśmy go zbyt mocno zakłócać, ale widzimy, jak mocno trzeba wysłuchać instruktora, jak mocno trzeba zrozumieć, co trzeba zrobić, no i później już dostajemy punkty i możemy wędrować do kolejnych stoisk. Właśnie jak poszło tej drużynie?
Bardzo dobrze poszło, no z malutkim poślizgiem, ale wiadomo, wszystko jest do nadrobienia, tak? Uczymy się całe życie, chłopaki już wiedzą, jaki błąd popełnili i myślę, że w przyszłości ułatwi im to pracę, tak?
Rzeczywiście było trudno?
Nie, nie było jakoś tragicznie trudno. Mały błąd, no ale do nadrobienia, więc myślę, że będzie dobrze.
Już w warsztacie, w codziennej pracy ten błąd się chyba nie zdarzy od tej pory.
Nie, nie, już nie wystąpi ten błąd.
I chyba o to przede wszystkim chodzi. Jeszcze ciebie chciałem jedną rzecz zapytać, bo kiedy, rozma- kiedy rozmawiałem z chłopakami, którzy do ciebie dopiero idą, mówią, wszystkie stoiska bardzo spoko, ale u tego wysokiego dżentelmena wszyscy się boją.
Dziękuję, chłopaki. A, tak? Mhm.
E, powiedz, czy takie, czy takie jest założenie?
Nie, jestem bardzo ładny, łagodny odpowiedź. Nie, nie, nie. My staramy się tutaj nie stresować dodatkowo uczestników. Staramy się pomagać na tyle, ile możemy, podpowiedzieć, zasugerować, żeby, no jak to w życiu, tak? Po to się ma y, nauczycieli, nazwijmy to w ten sposób, żeby oni kierowali, nie wykonywali za nich czynności, tylko wskazywali, pokazywali błędy, no bo wszyscy jakieś błędy popełniamy, tak? A chcemy tych błędów popełniać jak najmniej. To tak jak z kierowcą. Wygrywa ten, który najmniej błędów popełni i dojedzie do mety. No i u nich jest podobnie, tak? Mają popełnić jak najmniej błędów, wykonać swoją pracę, no i zwyciężyć. Każdy potencjalnym jest zwycięzcą tutaj, tak?
My dzisiaj gościmy młodych mechaników, który, którzy być może już niebawem, już za nawet może kilka lat, założą swoje własne warsztaty samochodowe. Będą próbować walczyć na tym jakże trudnym, konkurencyjnym rynku. Dlaczego powinni ci młodzi mechanicy rozważyć wyposażenie swojego nowego warsztatu w narzędzia NEO Tools?
Ja bym powiedział tak, dobry produkt sam się broni, tak? Yy, oczywiście moim zadaniem jest przedstawić jak największe zalety tych produktów, ich yy, funkcjonalność, ich, że są bezpieczne, że, że się nimi przyjemnie pracuje. Yy, I właśnie po to tutaj jesteśmy, żeby ci młodzi adepci mogli te, tych narzędzi dotknąć, mogli nimi popracować i sami ocenić, tak?
Oczywiście z jakimiś drobnymi podpowiedziami z naszej strony, żeby narzędzia były dobrane odpowiednio do pracy, jaką się wykonuje. Wtedy pracuje się łatwiej, szybciej, bezpieczniej i skutecznie przede wszystkim.
NEO Tools, dziękujemy, że jesteście z nami i życzymy kolejnych adeptów sztuki mierzenia zużycia tarcz, którzy tych błędów nie popełnią.
Chciałem właśnie tutaj zaznaczyć, że jesteśmy wszyscy nastawieni w tej chwili na tą elektromobilność, tak? No ale samochody hamować muszą, nieważne czy są napędzane silnikiem konwencjonalnym, czy elektrycznym. Więc tutaj właśnie jest taka praca, którą się wykonuje bez względu na to, czy samochód jest elektryczny, czy napędzany silnikiem spalinowym. Ten pomiar po prostu pomaga nam, czy pomaga zdiagnozować stan hamulców w naszym samochodzie, co jest dość istotnym układem każdego samochodu.
No cóż, w takim razie życzymy powodzenia, bo już kolejni uczniowie czekają.
Dziękujemy.
Dzięki.